Dzisiaj będzie o czymś bardzo smutnym, właściwie przerażającym. dwudziestego siódmego stycznia jest obchodzony na całym świecie Dzień Pamięci Ofiar Holocaustu. Jest to dla mnie też smutne, dlatego że duża część mojej rodziny zginęła w Holokauście. Natomiast ten dzień mógłby być też dniem nadziei, dlatego że dwudziestego siódmego stycznia to jest też dzień wyzwolenia obozu Auschwitz-Birkenau. Niestety w Polsce ten dzień jest właściwie coraz smutniejszy, dlatego że Polacy i Polki w dużej części nie pamiętają o Holokauście. Jest on wypierany z pamięci. Co smutniejsze czy bardziej przerażające, chociaż na polskich ziemiach zginęły setki tysięcy, miliony Żydów, to niestety cały czas mamy do czynienia z mnóstwem dowcipów o Żydach. Mamy napisy antysemickie na murach, które na dodatek trwają wieloma miesiącami, nikt się nimi nie interesuje. Mamy do czynienia z dość masowym zobojętnieniem na kwestię antysemityzmu, rasizmu, ksenofobii. I niestety to zobojętnienie ma cały, coraz bardziej szeroki zakres, szeroki charakter. Tylko w, dwutysięcznym, w ubiegłym roku, w dwa tysiące szesnastym roku, niestety rząd również przyłączył się do tego zobojętnienia, mianowicie zlikwidowano dwie instytucje przyrządowe czy rządowe zajmujące się walką z ksenofobią, w tym z antysemityzmem. Jedną z nich to była taka instytucja zajmująca się obroną praw człowieka przy M S W, druga przy premierze bezpośrednio, taka rada zajmująca się walką z ksenofobią i rasizmem. Niestety te instytucje już nie istnieją. Mamy jednocześnie bardzo niepokojące orzeczenia prokuratury. Coraz więcej jest tych decyzji prokuratury. Mieliśmy na przykład ostatnio bardzo dziwną decyzję, że prokuratura chciała zmniejszyć, chce zmniejszyć wymiar kary dla człowieka, który na wrocławskim rynku spalił kukłę Żyda. Prokuratura żąda mniejszego wymiaru kary niż ten orzeczony. Mamy do czynienia z kolejnymi ekscesami pana Międlara, który był księdzem nienawistnym, z obrzydliwym przekazem, księdzem, który rzeczywiście pluł potwornie również na Żydów i również prokuratura nie chce, nie chciała podjąć postępowania przeciwko niemu. W tym samym czasie kolejne są ekscesy różnych grup neonazistowskich, które chwalą się swastykami. Ostatnio była głośna sprawa, palące się swastyki, gdzie dumni młodzi panowie stali przy niej i również prokuratura uznała, że nic się nie stało, że jest to drobiazg. Jednocześnie wspominany już Międlar, osoba wyjątkowo nieciekawa, która głosi potwornie obrzydliwe poglądy, strasznie agresywne, nienawistne, ksenofobiczne, rasistowskie i antysemickie. Międlar zgłosił do prokuratury ośrodek monitorowania zachowań rasistowskich i ksenofobicznych. Tym wnioskiem prokuratura się zainteresowała.
W tym kontekście zresztą od razu chciałbym wyrazić swój szacunek ośrodkowi, w ogóle ludzi, którzy w Polsce walczą z antysemityzmem czy rasizmem, polską Antifą, różnymi organizacjami przeciwko nacjonalizmowi, socjalistycznymi, socjaldemokratycznymi, o różnych odcieniach, ekologicznymi nawet, dlatego że w Polsce coraz bardziej walka z nazizmem, z faszyzmem, z antysemityzmem staje się aktem odwagi. Staje się aktem, można powiedzieć, wyrazem opozycyjnych opinii, dlatego że władza niestety coraz częściej sprzyja właśnie różnego rodzaju bojówkom, że wspomnę tutaj swego czasu kilkanaście tygodni temu Andrzej Duda przecież miał nawet, że tak powiem, obsługę O N R-owską, to znaczy wokół niego młodzi ludzie o poglądach neofaszystowskich paradowali, byli jego obstawą czy ochroną. Co dla mnie też bardzo smutne jako dziennikarza, muszę powiedzieć, że polskie dziennikarstwo prawicowe jest rzeczywiście, jeżeli chodzi o pamięć o Holokauście, no można powiedzieć, wstyd mi za nich, jest tym coraz gorzej. Wspomnę tutaj tylko, jest taka książka niejakiego Piotra Zychowicza z Do Rzeczy, który sugerował, żeby, że Polska powinna w czasie drugiej wojny światowej zbudować sojusz z hitlerowskimi Niemcami przeciwko bolszewikom, tym złym Rosjanom, tak. Więc można tutaj tylko panu Zychowiczowi powiedzieć, że bo on również marginalizuje pod tym, podobnie jak inni historycy prawicowi, koniec wojny, więc można jemu i im powiedzieć, że koniec drugiej wojny światowej miał i również ten dzisiejszy dzień, tak, ta rocznica miała pewien ważny skutek. Przestały dymić kominy w obozach koncentracyjnych. Niestety dla dużej części naszych prawicowych publicystów, dziennikarzy czy polityków to przestaje być ważne. Zrównuje się komunizm z faszyzmem. Sugeruje się, że koniec wojny tak naprawdę nie był żadnym świętem. Że to, że przestały dymić kominy, to tak naprawdę wcale nie jest takie ważne, tak? Co dla mnie jest też bardzo bolesne w tym kontekście, że zamiast pamiętać o Holokauście po to, żeby on się nigdy nie powtórzył, to gdy są ekscesy antysemickie czy rasistowskie ze strony różnych chuliganów, to słyszymy ze strony najwyższych władz i polskich dziennikarzy, nic się nie stało. To są indywidualne przypadki. Polacy to w większości bohaterowie. A przecież tak naprawdę częścią wszelkich dyktatur, częścią rasizmu, ksenofobii jest obojętność. Obojętność pomieszana z taką zupełnie nieuprawnioną dumą, tak? My, polski naród, jesteśmy wspaniali, jesteśmy lepsi od Francuzów na przykład, czy od Niemców, tak? I się mówi, że w związku z tym, że nie wiem, we Francji jest więcej ekscesów antysemickich, to my jesteśmy lepsi, tak? I oto mamy świetny przepis na właśnie taką neutralizację. Nic się u nas złego nie dzieje. Tymczasem niestety również ostatnie dane to pokazują, w Polsce w porównaniu z początkiem dwudziestego pierwszego wieku tych ekscesów rasistowskich jest coraz więcej. Wszystkie dane to pokazują i można powiedzieć, im więcej jest ekscesów antysemickich, im więcej jest ekscesów rasistowskich, ksenofobicznych, tym bardziej władza jest na te ekscesy Obojętna. Jedna zmiana, która nastąpiła w ciągu ostatnich trzech lat, to pokazują statystyki policji, zamiast ekscesów antysemickich coraz częściej są ekscesy skierowane przeciwko muzułmanom, skierowane przeciwko uchodźcom, skierowane niekiedy po prostu często wobec osób, które mają trochę inny kolor skóry na przykład. I również mamy tutaj do czynienia z, z, z jakąś obojętnością, z kolejne z przerażające w gruncie rzeczy wypowiedzi ministra Błaszczaka, że to są w ogóle jakieś drobiazgi, że my jesteśmy jakąś awangardą cywilizacji. W tym kontekście warto jeszcze jedną datę może przypomnieć. dwudziestego szóstego stycznia. To jest Dzień Islamu w Kościele katolickim. W Kościele katolickim to jest dzień kościelny. Ja jestem ateistą, krytykuję często Kościół katolicki, ale nawet Kościół katolicki wychodzi naprzeciw muzułmanom. Tymczasem polscy bojówkarze, którzy się mają za wielkich katolików, coraz częściej chcą bić wspominany Międlar, który się nienawistnie wypowiadał na temat islamu. Więc wydaje mi się, że źle się w Polsce dzieje, jeżeli chodzi o wrażliwość. I myślę, że ten Dzień Pamięci o ofiarach Holokaustu jest dobrym dniem do tego, żeby zaapelować do wszystkich, abyśmy byli wrażliwi. Ja muszę powiedzieć, że naprawdę nie rozumiem, po prostu nie rozumiem na poziomie emocjonalnym, intelektualnym, jakimkolwiek, jak można gardzić innym człowiekiem z tej racji, że ma inny kolor skóry, że jest Żydem, że jest Syryjczykiem czy Afgańczykiem. Myślę, że to nie jest tylko kwestia światopoglądu, przemyśleń, to jest po prostu kwestia elementarnej ludzkiej przyzwoitości.